Cześć, ja nazywam się Kamil i chciałem Wam dzisiaj zaprezentować fajny, wydajny komputer za kwotę około dwa tysiące złotych. Dobrze, a więc przejdźmy może do meritum naszego programu, czyli omówienie tego komputera. Przede wszystkim kilka słów wstępu. Po co taki komputer i czy jest na pewno taki wydajny? A więc jest tak naprawdę mój osobisty komputer, który sam sobie złożyłem rok temu. Mam nadzieję, że nie ośmieszę się pokazując ten sprzęt, że o, kupiłem coś głupiego i tak dalej. Chodziło po prostu o to, żeby jak najlepiej wydać pieniądze, które mam, ponieważ no, nie chcę szastać pieniędzmi, kupować gotowych zestawów lub też e, nie wiadomo na jakieś poświęcenia, żeby tylko mieć jak najlepszy sprzęt. Po prostu chodzi o to, żeby mieć solidny wygląd, solidną obudowę, solidne komponenty, wszystko pracujące bardzo szybko e, na dysku S S D, mimo że mamy mały budżet i tak ten dysk S S D chcemy tutaj dać, żeby wszystko po prostu ładnie nam e, grało i żeby wydajnie się na nim pracowało, wydajnie się na nim również e, grało. Także wyciskamy każdą złotówkę jak najlepiej tylko potrafimy i kupujemy wszystko jak najmocniejsze. Za mną już stoi właśnie ten komputer. Podam Wam również porównanie cen, e, które były rok temu, kiedy kupowałem ten komputer, a jakie są dzisiaj dla dokładnie tych samych komponentów i możecie się trochę przy tym zdziwić. Zaczynamy naszą wycieczkę oczywiście po zewnętrznej obudowie tego modelu. Jest to obudowa Corsair Carbide Spec zero dwa, taka jest jej nazwa. Są też wersje zero jeden, zero trzy, także tutaj bardziej gustowo trzeba sobie dobrać pod siebie. Mają one małe różnice, małe tam szczegóły się od siebie różnią. Natomiast ja wybrałem ten model. Bardzo fajne podświetlenie ma tutaj standardowo dwa wentylatory, jeden z przodu, drugi z tyłu. Podświetlany pasek z przodu. Tutaj wentylator jeden zamontowany sto dwadzieścia milimetrów, o ile się nie mylę, też podświetlany na czerwono. I po dwóch stronach tutaj mamy jedno okienko takie, co takie przyciemnione, które pozwala nam, raczej przydymione bym powiedział, bo jest takie bardziej niż przyciemnione. Przepuszcza po prostu widok, ale jest trochę ciemniejszy, także nie razi nas w ogóle nic w oczy, jeśli mamy tam świecące komponenty. I teraz tak, tutaj mamy takie wybrzuszenie fajne. O, zaraz, o, widać wybrzuszenie. I z drugiej strony tak samo. To nam pozwala po prostu trochę upchnąć tych kabli nieco ładniej i zgrabniej z tyłu. Na górze mamy wejścia, słuchawki, mikrofon, dwa U S B trzy zero, no i oczywiście zasilanie oraz reset.
A więc wewnątrz e, oczywiście obudowa jest bardzo fajnie również wyposażona, nie mamy tutaj ostrych krawędzi ani e, brzydkich, no zresztą jak widzicie jest ona e, pomalowana na czarny mat, także nie ma tutaj tego brzydkiego efektu metalu, kiedy kupujemy tańszą obudowę. Mamy tutaj e, bardzo elegancki wygląd, jest nawet przystosowana do chłodzenia wodnego. Chociaż ja sobie w moim przypadku mogę tylko tu wsadzić palec, ponieważ w takim budżecie nie będziemy myśleć o wodnym chłodzeniu. E, oczywiście szybkiego montażu oraz wyjmowania możliwości tutaj też posiadamy. Dwa miejsca na dysk S S D, trzy na dysk twardy. Jeśli chcemy, możemy to modyfikować, możemy sobie to odkręcić, wyjąć, możemy to odkręcić, wyjąć. Mamy z tyłu dziury, tak jak już mówiłem, na organizację kabli, także wygląda to w miarę przyzwoicie. Tutaj troszkę bałagan, ale to z mojego wyboru, także to wszystko również można sobie fajnie schować, wszystko poukładać. Eee, I taka obudowa, wyobraźcie sobie, że kosztowała mnie rok temu dwieście dziewięć złotych. Na chwilę obecną kosztuje ona dwieście pięćdziesiąt dziewięć złotych, czyli można powiedzieć, że oszczędziłem. Następnie mamy płytę główną. Jest to Gigabyte na chipsecie Z dziewięćdziesiąt trzy, wersja D trzy H. Zdecydowałem się na właśnie taką płytę główną, żeby nie iść w jakąś mikro A T X czy mini A T X, żeby sobie zamykać furtkę, tylko w miarę możliwości mam możliwość, w miarę po prostu moich możliwości finansowych mam w przyszłości taką możliwość, żeby rozbudować ten komputer o nowe rzeczy. Mamy tutaj oczywiście obsługę U S B trzy zero, mamy dual channel na e, ramie, no i przede wszystkim mamy chipset do, e, mamy platformę do chipsetu dziew-, e, jedenaście pięćdziesiąt, L G A jedenaście pięćdziesiąt, żeby w przyszłości wymienić sobie procesor, jeśli będziemy mieli na przykład pieniądze na, e, fajną i piątkę albo i siódemkę, także również nie zamykamy się w tym momencie, jest to fajna rozbudowa do, e, Boże, <laughs> jest to fajna platforma do przyszłej rozbudowy, to właśnie chciałem powiedzieć. E, no i jak już mamy płytę główną, to bardzo ciekawy fakt. Mnie ta płyta główna kosztowała, wierzcie mi lub nie, trzysta osiemdziesiąt pięć złotych. W dwa tysiące czternastym roku zapłaciłem za nią trzysta osiemdziesiąt pięć złotych. Natomiast dzisiaj cena takiej płyty głównej to około czterysta osiemdziesiąt złotych, dokładnie czterysta siedemdziesiąt dziewięć. Też sobie zobaczcie w porównywarce cenowej w opisie właśnie tego filmu. Eee, następnie idziemy, może zanim przejdziemy do procesora, weźmy, spójrzmy sobie na chłodzenie. Mamy tutaj założone chłodzenie Silentium, czy tam SilentiumPC, jakkolwiek to się wymawia. Eee, Fortis dwa, dzisiaj tego nie kupicie. Ja za to chłodzenie zapłaciłem, już Wam powiem, sobie ściągę przygotowałem.
Albo i nie, a nie jest. sto dziewiętnaście złotych. Dzisiaj takie chłodzenie jest za sto trzydzieści pięć złotych, z tym, że jest to chłodzenie Fortis trzy. O wiele, o wiele lepsze, nowszy model, niewiele droższe, ale jednak o wiele lepsze, także dzisiaj tego modelu nie dostaniecie, ja jestem z niego zadowolony, ale możecie mieć model, e, lepszy. Przechodząc w końcu do procesora, możecie się tutaj troszkę zdziwić, ponieważ nie jest to ani i trójka, ani i piątka. Mamy tutaj bardzo fajny, ekonomiczny procesor, ekonomiczny takim względem, pod takim względem, że pobiera mało prądu, także jest mało prądożerny. E, dwurdzeniowy Pentium G trzy dwa pięć osiem o taktowaniu z pudełka trzy przecinek dwa gigaherca. Jest to bardzo fajny procesor, który kiedy go macie, musicie go podkręcić. Po prostu zyskuje tak wiele i naprawdę tak wzrasta jego wydajność, kiedy jest podkręcony, a przy tym naprawdę pobiera bardzo mało prądu, nie grzeje się, jego temperatury są na poziomie czterdziestu do pięćdziesięciu stopni pod obciążeniem. Pod obciążeniem. Po prostu to jest rewelacyjny procesor, dlatego się na niego zdecydowałem. Zapłaciłem za niego dwieście pięćdziesiąt złotych. Oczywiście mówimy tutaj o wszystkich cenach nowych komponentów. Dzisiaj jest to do kupienia za trzysta złotych, także trochę poszedł w górę, ponieważ jest on bardzo, bardzo udanym modelem. I tak naprawdę w większości, e, rzeczach takich jak gry, czy jakieś rzeczy, które robicie na komputerze na co dzień, nie zauważycie różnicy, dlatego że, e, większość z nich po prostu używa dwóch rdzeni. Tylko kiedy macie dwa rdzenie o taktowaniu powiedzmy cztery i pół gigaherca, bo on się kręci bez problemu do czterech i pół gigaherca, będziecie mieli taką samą wydajność jak na i pięć, która ma cztery procesory, a tylko dwa z nich są używane. Ok, pamięci standardowe, jeśli chodzi o RAM osiem giga w konfiguracji Dual Channel. Mamy tutaj mm, GoodRam Play, nic specjalnego, ale nic złego również. E, taktują, one mają taktowanie tysiąc osiemset sześćdziesiąt sześć megaherców. E, jedna sztuka kosztowała mnie sto pięćdziesiąt siedem złotych, dzisiaj są do kupienia za dziewięćdziesiąt cztery złote za sztukę. Także również taniej. Oczywiście ważna rzecz, czyli zasilacz SilentiumPC Deus G jeden. Nie wiem, czy teraz jest dostępny również. Natomiast ja za, e, swój zapłaciłem sto osiemdziesiąt osiem złotych. E, dzisiaj jest taki do kupienia rów-, taki sam pięćset watowy SilentiumPC za sto siedemdziesiąt dziewięć złotych, także troszkę więcej. No i przechodząc do już pamięci tej, na której sobie zapisujemy nasze pliki, mamy tutaj terabajt, jeden terabajt Western Digital Blue, który o mnie kosztował rok temu dwieście dziewiętnaście złotych. Dzisiaj jest do kupienia taki sam, tylko że nowszy model za dwieście dwadzieścia osiem złotych, czyli, czyli de facto mamy tutaj no, dziewięć złotych droższy, niewiele różnica. E, no i dysk S S D. Dysk S S D jest to Intel pięćset dwadzieścia, za który ja dałem dwieście pięćdziesiąt dziewięć złotych. Dzisiaj jest do kupienia, nie ma tej wersji, jest do kupienia Intel pięćset trzydzieści, czyli dziesięć czegoś lepszy, więcej, pewnie szybsze zapisy, odczyty i tak dalej, ale jest pięćset trzydzieści, nie pięćset dwadzieścia. Za, uwaga, dwieście pięćdziesiąt dziewięć złotych, czyli dokładnie tyle samo, ile ja dałem, e, rok temu za mój pięćset dwadzieścia. E, I tak jak mówiłem, to jest mój osobisty komputer, który sobie złożyłem. E, chodziło po prostu o to, żeby nie zamykać się w, nie kupować wszystkiego najtaniej za taki budżet, jaki miałem, czyli około dwa tysiące złotych, żeby zostawić sobie tą furtkę, że jak będę chciał w przyszłości potrzebować lepszego, pro-, będę chciał, e, kupić lepszy procesor, mogę sobie bez problemu taki, e, wsadzić w tą platformę, mogę zawsze wymienić kartę graficzną, a wiem, że mam dysk S S D, że mam solidną płytę główną, która jest bardzo otwarta na moje, e, zachcianki, jeśli będę chciał sobie wstawić na przykład dysk twardy M dwa lub inne takie bajery. Także mamy tutaj sprzęt, który na pewno jest, e, fajny i podatny na przyszłą rozbudowę. A i oczywiście za pięćdziesiąt złotych możemy sobie sprawić taki napęd, ale to już jest opcjonalne, bo nikogo, no, dzisiaj jest niepotrzebny, także. E, no i jeśli chodzi o ceny. Ile dzisiaj kosztuje taki sprzęt? Mówimy tutaj o sprzęcie bez karty graficznej, o tym powiem za chwilę. Natomiast, e, dzisiaj, jeśli byśmy chcieli kupić taki komputer, musimy zapłacić dokładnie dwa tysiące dwadzieścia sześć złotych. Dzisiaj. Natomiast rok temu, kiedy ja go składałem, z tych wszystkich części zapłaciłem tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć złotych. Czyli mm, część rzeczy była tańsza wtedy, część dzisiaj jest tańsza, także jakoś to wyrównało, nie jest to spora różnica, ale jednak jest. Największa różnica jest chyba na płycie głównej, bo około stu złotych to jest. Natomiast, e, natomiast przejdźmy teraz do tej karty graficznej. O co chodzi? Ano chodzi o to, że ja mam swoją starą G T X pięćset sześćdziesiąt. Może wielu osób to zdziwi, ale mam taką kartę graficzną. Ja można kupić dzisiaj nawet używaną za dwieście złotych. Możecie kupić używanego, e, siedemset sześćdziesiąt za sześćset złotych, siedemset siedemdziesiąt za siedemset, osiemset złotych. Jeśli chcielibyście poradnik na temat używanych rzeczy, jak kupować używane karty graficzne, możecie dać mi lajka w górę i obiecuję, że materiał będzie bardzo, bardzo szybko. Zapytacie mnie, dlaczego właśnie mam taką kartę graficzną. Kamil, co ci, jesteś głupi? Masz kompa i grasz na takim dziadzie starym? No, tak się składa, że gram na takim starym dziadzie, bo nie potrzebuję na chwilę obecną nic lepszego. Tak mówię, cały ten komputer, jaki mam w tej chwili tutaj, w-, kosztuje mnie, biorąc uwagę, biorąc pod uwagę to, ile wydałem rok temu, e, z tą kartą graficzną jakieś dwa tysiące sto trzydzieści złotych. Czyli za dwa tysiące sto trzydzieści złotych jestem w stanie uruchomić sobie G T A pięć w trzydziestu klatkach na sekundę na, uwaga, średnio wysokich detalach, przejść Fallouta cztery, czy też inne tytuły. Zresztą zaprezentuję Wam, o co mi chodzi.
Wybaczcie małą amatorkę, ale chcę, żebyście widzieli po prostu wskaźnik klatek na sekundę tutaj. Na pocieszenie małe drzewko świąteczne, choinka świecąca się, także przejdźmy może do gry. E, z góry zaznaczę, że tutaj nie mamy Full H D, tylko tysiąc sześćset osiemdziesiąt na tysiąc pięćdziesiąt. To też jest sporą rozdzielczością. No i jak widzicie, e, mamy tutaj przekroczoną ilość pamięci w G T A pięć, czyli jest dwa tysiące trzysta na tysiąc, ponieważ karta ma tylko tysiąc. Ale zwróćcie uwagę na detale. Przede wszystkim mamy wysokiej jakości tekstury, wszystkie efekty cieni i tak dalej. Część efektów jest na średnich, na wyłączone lub też jakość cieni jest na, e, średnich, jakość trawy jest też średnia. Natomiast nie rezygnujemy z fajnych efektów, takich jak Post F X, czy tam nasilenie rozmycia i tak dalej, i tak dalej, więc mamy ładnie wyglądającą grę i zobaczmy sobie, jak będzie działać. Dobra, mamy trzydzieści klatek na sekundę na razie stałe. Wychodzimy, wszystko się utrzymuje w normie. Jak widzicie, mamy tutaj ładne, o, mamy tutaj ładne detale. Gra chodzi bardzo fajnie, płynnie w trzydziestu klatkach na sekundę cały czas. Możemy szybko jeździć, możemy się rozwijać. No tak jak mówię, ja ukończyłem całą grę bez problemu. Gra się płynnie, przyjemnie, fajnie. Jeśli byście chcieli wsadzić na przykład, e, siedemset pięćdziesiąt, która jest tańsza, lub też siedemset sześćdziesiąt, lub też, nie wiem, nawet nowszą dziewięćset sześćdziesiąt, wyniesie was to kilka stówek więcej, za to będziecie mieli o wiele, o wiele mocniejszy komputer wtedy do gry rzeczywiście Full H D. E, no i zamknijcie się w budżecie mniej niż trzy tysiące, to będzie jakieś wtedy dwa tysiące, e, dwa tysiące sześćset, dwa tysiące siedemset złotych, naprawdę solidną maszynę. I pamiętamy cały czas, że nie rezygnujemy tutaj z ładnych detali, z ładnych efektów. Jeszcze zobaczmy jedną z nowszych gier, czyli Fallout cztery. Tutaj od razu mówię, że mamy detale, e, więc średnio wysokie, ale więcej jest tych średnich. E, natomiast tekstury są wyższe. Mamy dwadzieścia, trzydzieści trzy, trzydzieści pięć, teraz czterdzieści, nawet jak wyszliśmy. E, natomiast większość tytułów bardziej bazuje po prostu na karcie graficznej, także nie będziemy tutaj mieli tych aż takich dużych spadków. E, tylko w przypadku tych tytułów i tych sekcji w grach, gdzie mamy po prostu, e, większość, większość zależy od mocy obliczeniowej naszych procesorów oraz od wielowątkowości, bo oczywiście też nie ma tutaj hyper-threading, e, ten procesor, także też na tym ucierpi, ale tak jak widzicie, sprawuje się bez problemu. Nie wiem, czy mam nuka jakiegoś, to byśmy sprawdzili. O, jest. O. No. Co prawda nie mogę znaleźć żadnych przeciwników, ale zobaczmy sobie, jak to będzie wyglądać.
Bez problemu, bardzo fajnie. W mieście mamy tutaj pięćdziesiąt parę, kiedy wejdziemy do jakiegoś budynku albo do... O, tutaj mamy więcej szczegółów trochę, spadły na chwilę do trzydziestu, ale znowu mamy pięćdziesiąt. Można by troszkę jeszcze wycisnąć z tych szczegółów, ale wtedy byśmy mieli już o wiele mniej płynną grę, więc ja jestem zadowolony. Powiedzcie mi, co sądzicie, czy zdecydowalibyście się na taki zestaw i ogólnie dajcie łapki w górę pod filmem, jeśli Wam się podobało, jeśli chcecie ten materiał na temat używanych, kupna używanych części do komputera. Boom! Także dziękuję jeszcze raz za oglądanie, trzymajcie się ciepło i do następnego razu, hej!